Oglądają Państwo kronikę, a przed nami jeszcze Na motocyklach ratują życie. Mówią o nich szaleńcy albo dawcy organów, ale miłość do motorów można spożytkować w inny sposób. Młodzi ludzie z grupy R kwadrat ratują życie. Są pierwsi na miejscu wypadku i do przyjazdu karetki udzielają pomocy rannym. Anna Nachtarzanka.
Najpierw była miłość do motocykla, potem potrzeba niesienia pomocy. Tak powstało pogotowie ratunkowe na motorze. W mieście zatłoczonym jak Kraków do wypadku dojeżdża dwa razy szybciej niż karetka.
Mamy łączność radiową z dyspozytorem Krakowskiego Pogotowia Ratunkowego i on jest dysponentem niejako motocykla. Dostajemy informację o zdarzeniu, o miejscu zdarzenia i udajemy się tam na interwencję.
Pracują jako wolontariusze, dyżury pełnią w weekendy, ale wcześniej musieli przejść gruntowne przeszkolenie, nie tylko z ratownictwa medycznego, także z jazdy na motorze.
Niby wszyscy z nas po kursach, ale tak naprawdę jazda na motorze wymaga jeszcze dodatkowych umiejętności, zwłaszcza na tym motorze, który jest cięższy i zupełnie inny w obsłudze niż inne.
A ten motocykl to istne cudo wyposażone w defibrylator.
Zwanego zatrzymaniem krążenia nasze życie są urządzenie, które pomaga przywrócić akcję serca, a w sytuacjach nagłego zatrzymania krążenia, kiedy właśnie liczą się minuty.
Motocykl kupiono za pieniądze prywatne. Wolontariusze z grupy R kwadrat często sami muszą płacić za benzynę, bo nowa ustawa o ratownictwie medycznym nie zezwala Narodowemu Funduszowi Zdrowia na finansowanie takich formacji.
Tych motorów w takim mieście jak Kraków powinno być trzy cztery. Wtedy jakby zysk byłby ewidentny i, i, i niezaprzeczalny.
A tymczasem wykorzystują prywatne motocykle i czekają na osoby i instytucje, które mogłyby ich wesprzeć finansowo.